Czytania Świętego Ewangelia w it Toho czasu, przyjshwszy na swoją batkiewsznę, Iusus nam w u ichni syna hosi, takżż co dywualęsią wony i choworyle. Z w nich ocia můdris i czudeśa i czudeśa. Chyba winne syn Tesli, chyba nejego maty zwetcia Marięju. A braty jego Jakif, Józef, Simon i Juda, chyba jego siostry nie wsi wszyscy toż nami, to u niego to wszystko? I one spokuszały się przez niego. Jezusże powiedział im, prorok nie bywaje bez chyba tylko na swojej wpatchowczyni ta w swoim domu, i nie zrobił tam białych cudez przez ich niewilstwo. Słowo Hospodnie. Słowo Tobie, pro serce, to w pierwszą czerwę ono asocjuje się z tym, co nazywają o lubowiu tę lubowią, która jest w jaka jest rozumieniu prostym, zwyczajnemu, codziennym, jak lubów odne do odnoho, człowieka do żinki, żinki do człowieka, Lubow jak baćkiw do swoich dzieci, dzieci do swoich rodziców. i niczego tak bardzo nie zadaje rany i boli, jak zranienia tego serca czy tej luboty przez tych najbliższych chce duże ranyć, chce duże boleć nawet można powiedzieć krowotoczyć i nie tylko jak w prawym sensie, ale w takim perenosnym i jednocześnie serce Jusza Chrysta było odkryte na drewie Chrystusa przez sprobyty bieg z pysą do to zawdanej bil ale po śmierci, to nie wyczuwał tego ale ono było probyte, zniszczone, ale jednocześnie stało początkom życia, stworzenia wieliczeznego życia, bo, życia i Bachodaci w nas. Taństwo chreszczeń i Eucharistii stało wypływaty czy własne co probyte serce stało dżerełom tegoż chrześcijaństwa i Eucharystii, wielkiego daru życia, jaki każdy z nas otrzymał, życia Bożego. I to życie w nas, Bóg, ciągle chce przyjmować. Ale bywa je też właśnie my, każdy z nas osobisto, jak spilnota, czy jak parafialna, czy jak społeczeństwo, coś takiego co robimy. Wid nas dużo polubów, ale my też na swój sposób lubimy Mojsza Chrystusa, ale ten spis raz wpychajemo w serce Jezusa, przebijamy to serce. Nas zadajemy te rany przez swoją grzechność, przez to samo, co poryżył prorok Jeremija i Jezus, że odbieramy proroka, to to Boże natchnienie, czy w nas samych, kole z jednej boku Oglądać, sumnienia nie robię tego, a ja i tak robię to zło. Albo, kiedy mają kogoś przekonać, czy komuś coś powiedzieć, albo tego nie robię, albo właśnie ta druga ludyna prosto prostu tego nie słucha. Czy nawet w zawsze sam moment, że patrzy się na Europę jak ogólną, i to dotyka też i każdego z nas, my to doświadczamy na co dzień, że po prostu. Народи відкидають Ісуса Христа, вісміюють, вважають непотрібним, вважають взагалі, ми тебе знаємо, от, ти якась там класна або не класна людина, якийсь там революціонер прошлих років, а взагалі зараз є сучасність, яка є інша, яка не потребує і не хоче чого Бога, і не буде дивитися за ніякі спасіння і так далі, Робиш, що хочеться в повної анархії. No, To wszystko se próbuje serce Jezusa, to wszystko próbuje tę miłość, jaką Bóg daje nam. Ale nie musi tak być. A Ca ból może nie buty tak ogromny. To zależy od mnie. Nie patrząc na te, jak robią usi? pytanie, jak ja żyję, czym ja kieruję się. Czy padają na kolina z przeproszeniami i z przez tomu Sercu do czego zaoczuje się pierwsza piątnica, czy nie. Takimi prostymi krokami, co jest spowiedź, co jest przeproszenie co jest przyjęcie Jezusa Chrystusa w Eucharystii, co poczuty Jego Słowo, co prosto zwrócenie do Boga, projechu do pomochu i dziękując za to. I samemu na szczodem żyty życiam lubowiu Jezusa Chrystusa codienne życie Bożych zapowiedzi, codienne życie cerkwy. cerkwi, życia życie taństwem. Osce też, co napełnia tę bożą błogosławić, co, co napełnia, co zranene także moje osobiste serce, ale też jak wspólnoty i samego Boga, bo co je odne, Bóg przebywa pomiędzy nami, w i Chrystusie. Bóg w Jezusie Chrystusie Prowadzić nas do tego, żebyśmy my z Nim razem przebywali tutaj, na ziemi, a przede wszystkim w niebie. Niech nasza droga, bude drogą oddanności w sercu Jezusa, pełnym wynagrodzeniem za wszelkie zło, czy to osobiste, czy inne. Niech w nas to życia. Ті вітчизники не повірили Христові і не прийняли його, тож просимо у нього багатоті істинної віри, щоб ми достоїлися Його милостей. Молімося за Святу Церкву, щоб вона вільно могла проповідувати Христове Євангеліє по всьому світі. Тебе просимо. Молимося за мир для України. Zamarł mu Muswiti, prowid budową zniszczonej Ukrainy, a z cilenia fizycznych i duszewych ran postrażdałych ta spoczywania dla zahybłych, teby prosimo. Molimo się za władu naszej derżawy, z okremazy za za powerania naszej świątyni, tak samo inszych kosteli, jak i dosyć niewidani w Ukrainie. E, gospoćź doró im widwachu i czeestnicość, zego one dotrzymali swoje słowo to do поверrnenia chri w parafii. Tebe prosy o. Molimo ja za naszych bliskich pomerów, za jakich my zzweszy Emocusjatu za Marii, Jerosława, Bogdana, Rosaju, Iwana, Wasilea, Marii, Halenu, ze Pomeriu Jedliłu i Halenu. zzołos podźwić przed perednyme bramy swojego carstwa. Tebe prosimy. Molimo się za nas same, żcby my beruć ułca, Jewcharystii, w Eucharystii, zrostali z dnia na dnieu i ta Bożych czesnotach. Tebe prosimy. Proszymo Boha, żcby podarował się tu cerku, rewnymy ta świetne ceszczyny kamie, Bożą czynne ma osobami. Żcby te wybrał i z naszej młodzi, tych, jaki buduć Tobie służyte, uswiastczeństwi ta monażystwi, prosławlaju Twoje imię i dbaju czy spasienie dusz. Amen.